Oj ta, oj ta, oj ta, oj ta, oj ta, oj ta. Oj ta, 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 oj ta. Pokrzywa. Uważaj, tam są pokrzywy. Tu nie idź, bo się poparzysz. Omijamy to miejsce. Widzieliście, jakie tam okropne pokrzywy? No i jak tu żyć? Kiedy słyszy się o sobie samej takie rzeczy? Pyta pokrzywa zwyczajna rosnącego obok przetacznika. No słyszę to każdego dnia. No a przynajmniej wtedy, kiedy nie ma deszczu i na naszej polanie aż roi się od rodziców, dziadków, no i dzieci. Dzieci przede wszystkim. No wszędzie jest ich pełno. A ja tak lubię dzieciaki. Lubię, jak się śmieją i jak pokrzykują. Lubię cały ten zgiełk, kiedy biegną za piłką, o, kiedy bawią się w chowanego, ciuciu babkę albo podchody. A jak robią sobie szałasy, to lubię najbardziej. To znaczy szałasy to takie bazy. Jak budują bazy, to najbardziej lubię. Pokrzywa zwyczajna zwyczajnie lubiła dzieci. Najchętniej to bym ich tak wyprzytulała i zacałowała, mówi dalej do przetacznika. No tak, wiem. Nie mogę, bo jak całuję, to parzy, ale czasem jak są tak bliziutko, to wprost nie mogę się opanować. A oni mnie nie lubią. Oni tylko mną straszą. Zobaczycie, jak was poparzymy pokrzywami, to dopiero będziecie mieli, krzyczą dziewczynki na chłopców, kiedy ci kładą im na plecach żuki, pająki albo mrówki. Tylko mną straszą. A ja bym tak chciała, żeby mnie choć trochę lubili, a oni nie lubią, boją się mnie i omijają z daleka. Jestem taka persona non grata. Że też muszę parzyć, że też muszę parzyć, że też muszę parzyć. I pokrzywa zwyczajna zwyczajnie zalała się łzami.
Pokrzywo, mówi przetacznik. Ale my cię lubimy. Znaczy kto? Pochlipuje pokrzywa. No, ja i trawa, i dziurawiec, i jeszcze... No, my przy tobie to jak rośniemy, to nawet bardziej pachniemy. No, przy tobie to najpiękniej pachniemy. 20% więcej olejków eterycznych produkujemy. Przy tobie, no to jest coś. <laughs> A skąd to wiesz? A z encyklopedii. Encyklopedii roślin. No nie czytałaś? Nie. No tak, ale wy to co innego. Ja bym tak chciała, żeby mnie choć jeden człowiek polubił. Jeden jedyny. I pokrzywa zwyczajna zwyczajnie zalała się łzami po raz drugi. Cicho! Mówi przetacznik. Ktoś tu idzie. A to szedł mały Bartek. Ojejku, idzie wprost na mnie. Zaraz nie wytrzymam, przytulę się do niego i będzie afera. Zacznie płakać, przybiegnie mama, babcia, stryjek i zacznie się biadolenie i zakazy, że więcej to sam już chodził nie będzie, jak na pokrzywy nie uważa. Już to tryliard razy przerabiałam. Co robić, co robić, co robić? Może skryję się za tobą, przetaczniku? Nie, <laughs> to głupie, wiem, głupie. Musiałabym się poskładać na 17 kawałków. Może zacznę wysyłać ostrzegawcze sygnały dźwiękowe. No ale nie znam żadnego. Może uschnę. Nie, mam za mało czasu. Co robić? Co robić? Co robić? Ja naprawdę nie chcę zrobić krzywdy. Jestem zła, a wcale nie chcę. I pokrzywa w bezsilności załamała się i wszystkimi listkami obróciła do góry nogami. Zwisała swoją pokrzywią głową w dół. A Bartek zbliżał się i zbliżał, a pokrzywa wisiała i wisiała. No i po prostu dała za wygraną. A Bartek stanął przed załamaną pokrzywą i Pogładził ją po zwisających w dół listkach. No i po prostu jak stał, tak pogładził i w krzyk! Babciu! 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 Nie parzy! To prawda! Ona nie parzy! Jak się ją pogłaszczę, odwrotnie. Trzeba po prostu znać sposób i nie parzy! A babcia odpowiada Bartkowi. A widzisz? Nie taka zła, prawda? Daje się lubić. Oj, dobra ta pokrzywa na reumatyzm i na anemię, na rany, no i <laughs> na odwagę, babciu! Na odwagę przede wszystkim, Bartuś! Na odwagę przede wszystkim! Słyszałeś to, przetaczniku? Lubią mnie. Bartek z babcią lubią mnie i znają mnie, znają mnie dobrze. Powiedziała pokrzywa zwyczajna i zwyczajnie rozpłynęła się w swej radości. Nie musiał jej lubić cały świat. Skoro lubili ją Bartek z babcią, trawa i przetacznik i dziurawiec. Oj ta, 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 oj ta.